Kruszynie, który jeszcze rok temu tutaj na tej scenie pracował, a jutro mija rok
Tak, oficjalnie.
Tu trochę narodu jest.
czasu od tego, jak Piotra już z nami nie ma. Proszę, żebyśmy razem uczcili Piotra Kaźmierczaka Kruszynę minutą ciszy.
Ale tak.
O, helikopterek sobie leci.
Dziękuję bardzo. Można dla Kruszyny, on na pewno nas usłyszy, na pewno jest tutaj duchem razem z nami.
Dobra, ale w sumie nic się nie będzie działo, bo na tankodromie już nie jeżdżą.
Idziemy tam, tam.
Tak.
Szanowni zlotowicze, szanowni goście, dzisiaj celebrujemy dziewiętnasty Międzynarodowy Zlot Pojazdów Militarnych Gąsienice i Podkowy Borne Sulinowo dwa tysiące dwadzieścia cztery.
O, a żona na TikToku robi. Na TikToku.
Ale również w dniu dzisiejszym
dwa tysiące dwadzieścia cztery oficjalny zlot.
Co?
świętujemy szczególny dzień, którym jest Święto Wojska Polskiego. Z tej podwójnej okazji chcemy ten nasz zlot po raz kolejny rozpocząć patriotyczną nutą, dlatego już za moment na naszym
O, tam jeszcze coś co jeździ. O, Ural tam jeździ. E, jak tam? No zobacz. No narodu nie ma akurat dużo.
maszcie zawiśnie i załopocze nasza biało-czerwona flaga.
Olek, daj dziadkowi rączkę.
Przypominam wszystkim, że prosimy o szacunek dla naszych barw narodowych, dla naszego hymnu narodowego.
Daj dziadkowi. Tak, do hymnu.
Wszystkich prosimy o zdjęcie nakrycia głowy, a umundurowanych o oddawanie honorów podczas odgrywania hymnu państwowego.
Słyszeliście? Słyszałeś?
Samolot.
Zachęcam również wszystkich Państwa do gromkiego
Honory mamy oddawać.
Tak, zlot y, pojazdów militarnych Borne Sulinowo.
odśpiewania naszego hymnu, tak żebyśmy mogli w tym momencie być dumni z naszych biało-czerwonych barw, z tego, że jesteśmy Polakami.
Dobra, idziemy?
Poczet flagowy.
Idziemy.
Baczność!
O, będą hymn śpiewać.
Flagę państwową podnieść!
A, hymn będą śpiewać, czekaj.
Cześć, chłopcio, cześć.
Czekaj, tu muszę powiększyć.
O. Ta, daj spokój, ojciec. Tragedia. Teraz będą hymn śpiewać.
Dzieci, śpiewacie hymn?
Bo tu jest Polska. Teściu będzie śpiewał hymn. No, tak słabo w ogóle słychać. W ogóle nie słychać.
No słabo słychać.
No, ja tam nie będę już podchodził.
Kawałek.
Tu, o tu nas interesują, co? To nas bardziej interesuje. Nie mam pojęcia, co to jest. Jakiś Volvo? W ogóle zobaczcie, jak fajnie chmury się tu ułożyły. Nie, Oli? Zdejmij czapę. Zdejmij na razie czapkę, bo hymn leci nasz. Star? Mówisz? A to może i ten star. Podjechać nie może. Czekajcie, ja sobie tylko zrobię. O. Tak, żebyście lepiej widzieli. Żeby się, wiesz, ręka tak nie trząsła. <laughs> Bez kiboli nie ma goli. Ale jest.
Podjechał.
Podjechał? Ty, no dał radę. A do nas przyjechał Olek, yy, który Willisem przyjechał i może da radę się przejechać, nie? Jak na wirtu, na W P?
Nie, to nie jest Star dwa sześć sześć. O, o, Olek, nie, nie wchodź, no. Cześć, misia. O, zobaczcie, a tu jest ten. Z moim brudaskiem. O jest, dobra, dobra. No dobra, okej, okej, okej. Dobra. Przełączamy.
I co, jedzie coś nam?
Nie, nic. O, ładnie, ładnie, masz, masz Dąbrowski.
Na razie nie jedzie.
No mówię, tam odgrywają hymn, był poczet sztandarowy.
Pięknie śpiewa.
Tu macie te, te budynki. Ale mi się wydawało, chłopcie, że to nie był dwa sześć sześć star. To był starszy. Jaki był starszy star od dwa sześć sześć? Mam magnesy, mam, kupiłem, spokojnie. Kupiłem, kupiłem. Tam w ogóle, o, to wam pokażę. Tam, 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 daleko, zobaczcie, stoi Kras. Stoi ten B T S. O kurde, to jeszcze mi się trawka ściągnęła. Tam, o, tam jest w ogóle ten B... Czekajcie, jak on się nazywał? Nie, o, Hammer w ogóle jedzie. Ale ten, ten duży to się nazywa B T M. Chyba. Nie.
Baczność!
B A P.
Spocznij!
Czy B I P. No wiesz co, ja będę tam przechodził, to zobaczycie w ogóle, jakie są pojazdy.
Teraz oficjalne już otwarcie dziewiętnastego Międzynarodowego Zlotu Pojazdów Militarnych Gąsienice i Podkowy Borne Sulinowo dwa tysiące dwadzieścia cztery.
Dobra. O, a zobaczcie, Humvee jedzie. Patrz. No dawaj, dawaj, dawaj tym Hummerem.
Proszę pana prezesa Jarosława Tarczyńskiego.
H jeden. Patrzcie. SnowRunner, Spintires, nie? O tak, właśnie. Borne Sulinowo. Dobra, to co, idziemy? Idziemy sobie ten. Chodź, Oli.
Gastronomię, wszyscy ci,
Zaraz zobaczycie ten. Na razie tam nie będę pokazywał, bo jest... No to, to, to będzie twarze ludzi nagrywał, nie? Moja czapa jeszcze. O. Czekaj, jest synek, dobra. To patrzcie teraz. Tu się władują do Hummera.
Myślę, że nam się to udało. Dziękuję za tak liczne przybycie.
Ale tamten to jest maszyna, sześćset koni ma. Ten spychacz. Ale wygląda przekozacko, zobaczcie sobie. Hamerek. O, będziemy teraz szli, to zobaczycie sobie wszystkie pojazdy. Nie, tu na sprzedaż nie mają wystawione. O, w ogóle koledzy idą nasi. Nasza ekipa idzie.
Dzięki za serce.
O, nasza ekipa. <laughs> Chodź, chodź, idziemy dalej. Olek, daj mi rękę.
Tak, my idziemy.
Daj mi rączkę, idziemy. O, to masz w ogóle z Muzeum Bornego.
Cześć, sekundkę. Dobra, papkę. Idziemy dalej.
Ale to jest potężne, nie?
Muzeum Borne.
O, ochrona V I P. O, tu, tu macie w ogóle stragany, nie?
Ja tu zajączek zamelduję.
Tu macie wszędzie stragany, jakieś, wiecie, pierdółki tam. Ten outfit bardziej już, wiecie, taki, hmm, powiedzmy to sobie szczerze, no ja bym nie kupił tego. Marna jakość ogólnie.
Stragany, ciuchy.
O, Volvo masz tutaj.
Nie, zabawki nie pokazujemy.
Tu jest Star nasz. Oluniu.
Star.
Tak, Star. Tutaj stoi.
Ja za tobą powtarzam.
Star.
Stary. <laughs>
Star. Star. Dobra, no to tu masz Ładę Niwkę. To, to nie wiem, co to jest. Nie mam pojęcia, co to jest za pojazd. Jakiś gąsienicowy.
Ja też nie wiem.
Ej, co tu jeszcze jest? Coś, ty, coś tu amerykańskiego stoi fajnego. Jakiś Chevy? Kurde, to jak jakiś Chevy, nie? O, ale tu będziecie... A, tu będziecie... My tu w ogóle, o tutaj sobie zawsze stajemy i tam można się przejechać tymi pojazdami za jakąś tam opłatą. Drobną opłatą, nie? Tak w ogóle w-, zobaczycie, jak wygląda wejście do nas. O.
O, grupa rekonstrukcji, jak fajnie tutaj.
O, tutaj macie grupę rekonstrukcji jakąś.
Chociaż tam lepiej widziałam.
Nie?
No.
No, tutaj macie właśnie tego spychacza, tu Uralami, Krazami, wszystkim podjeżdżają. O, zaraz tak, teraz będzie zaraz chyba Ził. Dobrze mówię, Ził. Tutaj masz. I F A, tak, I F A. Nie U F O, tylko I F A. Oj, oj. Miniboss tutaj przed... O, tu macie Ziła. A tu moja żona. A tu macie Ziła.
Tu.
No, jedynka właśnie też. P M P. Ale Ził piękny.
Scott.
Tu Scott. No i tutaj Kraz.
Kraziol.
To jest najlepsze, co może być tutaj. Kraz i Ural. Dwie chyba najbardziej popularne fury. Tam jest ten, jak to tamtej się nazywa?
Ile wstęp kosztuje za
P T S.
B T S, o. No a teraz będziemy wchodzić do nas na obóz. Teraz będziemy wchodzić do nas na obóz. Teraz słuchajcie, tu jest, tu jest właśnie już spoko, bo na ten tankodrom nie wjeżdża się już, wiecie, jak się pochleje, to po prostu tutaj sobie, wiesz, sprawdzają e, trzeźwość i no i nie pojeździsz sobie. No i w sumie to z jednej strony to super, nie? A z drugiej strony wiadomo, bezpieczeństwo. O, tam macie loże. O, tutaj też Willisik. Chyba. Coś tak. No tu Honker.
Gdzie?
Nie, to Merol.
Kalenda.
To Merol. To wygląda jak Honker.
No kalenda.
To jak Honker wygląda.
Same tam masz bunkera.
Tu, o, łazy. O, tam jest Honker. No to, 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 to identyko, kurde. Kierownica z Poloneza, zegary z Poloneza. O, gaz sześćdziesiąt dziewięć.
Tutaj macie łaziki same. Tu też gaz. Tu łaza, a zaraz pójdziemy, zobaczycie Willisa naszego. O, tu mój teściu. Chevy. Ojejku, nie wiem, czy to jest Durango? Coś w ten deseń, nie? Uważaj, Oluniu, bo tu coś tak, tak mi się wydaje, że Durango, nie? Durango, tu to nie wiem, co to jest, nie mam pojęcia. Ale też przepotężnie wygląda. No, ale to, to da radę przerobić na kampera, nie? Zobaczcie. No u nas tam w naszej ekipie tam y, jest tylko Willys. Tu jest gaz. Chodź, Oluń. Tutaj znowu macie gaza. W ogóle ten gaz przyjechał na krazie. Na krazie, ale kurde, nie wiem którym. Tam to nie wiem, to jakiś man albo coś w ten deseń. Tam jest nasz Star dwa sześć sześć. Nasz piękny Star. No tutaj macie, to też nie wiem, jakiś ten pojazd. W ogóle tamte coś, te jajo to jest renuwa, nie? Te jajko to jest renówka, ja pierwszy raz widziałem. No tam macie Łaza, no a my tu mamy Willisa. To jest w naszej ekipie właśnie Olek ma B R D M dwa. Mówisz, że to jest chłopcio? No tu macie właśnie <laughs> renówkę, nie? Jak to w ogóle śmiesznie wygląda. Jajo. Co jajo. Tam i taka ludka nikt jeszcze nie jeździ. No i tutaj mamy Williska. Troszkę zmieniony ten Willisik na bazie chyba Suzuki Vitary. Zobaczcie sobie. Tak wygląda. Reduktor jest. Wszystko jest, napędy są. Kółko jest. Może dzisiaj się przejedziemy. O, U S Army. O. Zobaczcie. Idziemy zobaczyć, czy ten. Dzieciaki, siedźcie na razie, dobra? <clears throat> Tu macie tę trójkę. Tam w ogóle mojego teścia te czwórka. Tam moja renówka. Ty, no bez jaj, ona, ona jest tak chuda. Ona jest tak chudziutka. O, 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 co leci ten. Dwupłatowiec, ale nie wiem, jak on tam się nazywa. Gdzieś tam poleciał, później wam pokażę. To jest w ogóle, no zobaczcie, jak to wygląda śmiesznie. To takie jajo. Ale zobacz, jak to jest w ogóle wysoko podniesione, nie?
A w innym parę dalej
Patrzcie. No śmiesznie to wygląda w porównaniu do to. A to? Takie kurde jajko jeżdżące.
był rano deszcz, nie wiem, popadał.
O, toj, toj. Toj, toj.
dziesięć minut.
To, a moja, moja stara daje uff, live'a na tym, na TikToku.
A to mój mąż też nagrywa.
<laughs>
E, taka Pepsi na przykład czternaście złotych, trzynaście złotych.
mm. trzynaście złotych ta Pepsi.
No a
trzynaście złotych. Gów... Nie będę mówił, nie?
no też już jak dwadzieścia cztery
No mówię, czekamy.
Dzisiaj, wie, wiecie, zrobię pewnie live'a jeszcze trochę później, po dwudziestej, bo tutaj właśnie jest ten tankodrom. Nie wiem, czy chłopcio widziałeś. O, i tutaj w ogóle wszystkie pojazdy. Tylko na razie tam jest zgrupowanie. Na razie nic nie jeździ, cisza, spokój. Także pewnie do następnego razu. No to jeszcze Volvo. Mm, tak, takim jeżdżę w E T S-ie. Mhm, czasami. Oła. O, tam jedzie Land Rover. Land Rover sobie tutaj jedzie. Nie wiem, który to jest model. A tak wygląda. To co, do, do później. Tam starym w ogóle stoją chłopaki. Nie wiem, czy będziecie widzieć. Patrzcie. O, tam stoi stary dwa sześć sześć. Jak coś, to będziemy widzieć się pewnie wieczorem. Albo z żoną na tym, na TikToku, albo ja będę na, na YouTube robił. No jest tych pojazdów, wiecie, ja bym poszedł tam dalej. Ale pokażę wam jeszcze Urala, bo mamy tam jednego znajomego, który właśnie Uralem przyjechał. Tutaj mamy Olka, który przyjechał yy, tym właśnie Willisem. No tutaj łazik. Także jakby co, to do następnego. Bajo. Trzymajcie się, jak coś mówię, będziemy w kontakcie.